Kapitalny, wyśmienity mecz Igi Świątek w Indian Wells. Polka z przytupem awansowała do czwartej rundy tego turnieju. No, rozbijając, nie przesadzę tutaj tak mówiąc, w trzeciej rundzie Dajanę Jastremską z Ukrainy. sześć zero, sześć dwa Iga Świątek pokonuje Ukrainkę. Przemek Ofiara, witam Was wszystkich bardzo serdecznie z Apeldoorn. Tutaj były złote medale dla Polski w lekkiej atletyce, no ale na złoto dzisiaj zasługuje również Iga Świątek, a łączy się z Michałem Chojeckim. Cześć Michał, jak ten mecz oceniasz?
No witam wszystkich bardzo serdecznie w, ten, w, tym, w tych miłych chwilach. No bardzo dobry mecz Igi Świątek, no trudno tutaj marudzić na cokolwiek. Kapitalny występ Igi. Ja troszkę się obawiałem Dajany Jastremskiej, bo ona naprawdę w tych pierwszych dwóch meczach w Indian Wells zagrała bardzo dobrze. No, Ons Jabeur w, w drugim secie wręcz zmiotła z kortu. No ale no, trafiła kosa na kamień, jednak Iga Świątek naprawdę wspaniale neutralizowała dzisiaj atut Dajany Jastremskiej. Bardzo mi się podobało to, jak serwowała i to nawet nie chodzi o to, że czy tam pierwszy serwis, bo ten procent pierwszego podania był taki okej, natomiast przede wszystkim bardzo dobrze zaskakiwała Ukrainkę kierunkami serwisów, do tego drugie podanie, naprawdę znakomity kick serwis i trzeba powiedzieć, że w tym meczu, tak porównując to, jak, jak przebiegały te mecze w Dubaju z Jastremską niedawno i teraz, to widać było, jak bardzo na, na, na rywalizację, na dynamikę rywalizacji mają warunki, bo teraz po prostu Iga znakomicie wykorzystywała ten wysoki kozioł piłki. Jak wiadomo, tam w Indian Wells jest to powietrze bardzo rozrzedzone, te piłki przy tych topspinowych rotacjach Igi wysoko wyskakują do góry i Ukrainka miała po prostu z tym problemy. Iga świetnie w Dubaju bardzo dobrze returnowała, zwłaszcza przy drugim podaniu Igi w tym pierwszym serwisie, w tym pierwszym secie. Teraz Iga tymi kick serwisami z wysoką rotacją, no Ukrainka kompletnie nie wiedziała, co robić, nie radziła sobie po prostu z tymi, z tymi serwisami. I Iga też naprawdę bardzo ładnie te, te świetnie te plasowane forehandy właśnie tym nadgarstkiem jeszcze bardziej podkręcała piłki i Ukrainka naprawdę miała ogromne tempo, problemy, żeby, żeby, żeby po prostu sobie radzić w tych wymianach. Popełniała bardzo dużo błędów w pierwszym, pierwszym secie, było chyba ze dwadzieścia jeden niewymuszonych błędów Ukrainki, ale to były też takie błędy wynikające, moim zdaniem takie pozornie niewymuszone, ale właśnie wynikające z tego, jak Iga mądrze w tym meczu grała.
Wiesz co, wiesz, wiesz na co zwróciłem uwagę oglądając ten mecz, oczywiście przeplatając oglądanie tego meczu z popisami naszych lekkoatletów, natomiast spojrzałem na, na statystyki i na procent punktów Igi Świątek po pierwszym serwisie. osiemdziesiąt trzy procent. To, to, to jest miazga w tym, w tym spotkaniu.
No tak, naprawdę Iga świetnie, jak już trafiła w tym pierwszym podaniem, to znakomicie kontrolowała przebieg przebieg punktów. No po prostu dominowała, Ukrainka nie była w stanie tą taką no, dużą siłą fizyczną, z której jest znana, wybić Igę tak ze strefy komfortu i tak no, żartobliwie mówiąc, no, Iga, Iga przed tym, przed tym meczem zdradziła właśnie na konferencji prasowej, tak jak mówiliśmy w poprzednim odcinku Super Tenisa, że, że wzięła do Kalifornii kuch, tą kuch, książkę kucharską i uczy się gotować, próbuje nowych przepisów. On teraz można powiedzieć, że speł-, sięgnęła po ten stary i wypróbowany, bo już po pierwszym secie mieliśmy chrupiącego bajgla, czyli, czyli ten set wygrany sześć zero, czyli ta piekarnia Igi Świątek funkcjonowała bez zarzutu. No w drugim secie tam Ukrainka trochę się załapała na grę, tam dwa gemy udało jej się urwać, ale widać było, że już jest taka zrezygnowana.
No to Iga była, Iga była tak miła, że dała jej te dwa gemy, tak?
Tak, no też Jastremska widać było nawet tak po mowie ciała, że ona czasami sprawiała wrażenie, że już miała po prostu podziurki w nosie tego meczu, już chciała, żeby się jak najszybciej skończył. No pełna kontrola Igi, naprawdę bardzo, bardzo dobry występ. Ja naprawdę jestem taki zbudowany. No wiadomo, no teraz już będzie coraz trudniej, już, już nie ma co jakiś tak bić w tarabany i tutaj znowu obtrąbiać, że to znowu wielka Iga, yy, która już tu będzie maszerować po zwycięstwo, ale naprawdę no, trudno nie być zbudowanym i takim zadowolonym z tego, co dzisiaj nasza gwiazda zaprezentowała na korcie.
Ale wiesz co, Michał, po y, tym meczu z Garcią zastanawialiśmy się, czy to Garcia taka słaba, czy Iga taka mocna. A tutaj ja mam wrażenie, już nie ma takiej dyskusji. Iga pokazała, że jest mocna. No, rozbić Jastremską sześć zero, sześć dwa, no to, no to trzeba pokazać wielką klasę. Jest w formie chyba Iga Świątek, nie ma co do tego żadnych wątpliwości.
No Iga Świątek jest w formie, znaczy moim zdaniem w ogóle Iga, to nie jest tak, że Iga jest jakiś w słabej formie i że ten sezon jest jakiś nieudany, bo <laughs> ja, ja tylko tak przypomnę, bo już się zrobiło takie troszkę e, jakieś nastroje, że tu jakiś kryzys i tak dalej, że od dziewięciu miesięcy Iga nie wygra turnieju. Rzeczywiście, no to są fakty i to rzeczywiście, no jak na Igę to, to nie jest to jakaś e, pozytywna statystyka, no ale pamiętajmy po pierwsze, że pod koniec poprzedniego sezonu Iga była zawieszona i, i nie mogła zagrać w Azji, gdzie warunki są bardzo dla niej korzystne i podejrzewam, że tam by, tam by było kolejne zwycięstwo. A po drugie, no, mówimy tutaj o zawodnicy, która, która miała piłkę meczową w półfinale Australian Open i jakoś tak, no wiadomo, że gdyby doszło do tego finału Świątek-Sabalenka, to tam tak pięćdziesiąt pięćdziesiąt, ale ja mam wrażenie, że Iga by ten Australian Open wygrała, gdyby, gdyby Madison Keys returnując przy tej piłce meczowej zagrała nie, nie, tak nie do obrony ten return pod nogi i tylko gdyby na przykład przywaliła w siatkę, a przecież to niewiele brakowało. Więc to wiadomo, no to jest też taka kwestia pewności siebie. Igę też na pewno to troszkę niepokoi, drażni, że, że tak długo nie wygrała turnieju, ale ja mam wrażenie, że tutaj nie jest tak, że Iga jest w jakiejś fatalnej formie, ale yy, i tych wyników nie ma, tylko po prostu też rywalki zrobiły duży postęp. Natomiast tak, no tak jak mówię, ja bym tutaj jeszcze jakoś w euforię nie wpadał, bo, bo, bo tak, no Jastremska to jest oczywiście duża siła ognia, ale też yy, dużo błędów. A Iga ostatnio miała największe problemy z zawodniczkami, które grały nie tylko mocno, ale też tak solidniej potrafiły ją zdominować, nie tylko tą siłą fizyczną, ale też taką no, dużą solidnością i, i tak po prostu, no tak było na przykład w pojedynku z Ostapenką, gdzie, gdzie Iga zupełnie zdała się zdominować. Tak samo było niedawno z Mirą Andriejewą, która, która do tej takiej dużej siły ognia dorzuciła też naprawdę taką dużą różnorodność tenisa, inteligencję w grze i Iga tak widać było, że jej frustracja wynikała z tego, że się czuła taka po prostu wtedy bezradna. No teraz y, czekajmy na, na, na kolejne mecze Igi, ucieszeni tym, co, co Iga zaprezentowała, ale też z takim no, pokorą, bez jakiegoś wpadania w jakiś nadmierny hura optymizm. No tak przynajmniej mi się wydaje.
No tak, tak. Kolejny mecz. No właśnie, myślę, że nasz materiał, nasza rozmowa ukaże się już po tym, jak Iga pozna rywalkę, ale my w tej chwili wiemy, no albo Muchowa, albo, albo Siniakowa.
No na pewno będzie to Czeszka, tak jak mówisz, Karolina Muchowa albo, albo Katka Siniakowa.
No na pewno będzie troszeczkę, tak.
Panie za, zaczną tak za parę godzin, teraz nagrywamy to dosłownie kilka minut po, po zakończeniu meczu Igi Świątek. No dwie Czeszki, dwa takie troszkę inne style gry. Karolina Muchowa oczywiście to jest taka no, jedna z moich ulubionych tenisistek, bo tak jak uwielbiałem zawsze Rogera Federera, to, to tak dużo widzę takich, no, takich stylu właśnie Federera w grze, w grze Czeszki. To jest taki bardzo elegancki, wszechstronny tenis, tak naprawdę bardzo fajnie się ją ogląda. Nie jest to jakaś ogromna siła ognia, ale, też, ale taki właśnie bardzo wszechstronny tenis, świetna technika, bardzo inteligentna gra. Natomiast Siniakowa to jest taki trochę inny tenis, to jest przede wszystkim no, znakomita deblistka, najlepsza chyba te, obecnie wciąż deblistka na świecie, albo jedna z najlepszych, nawet nie pamiętam, chyba, chyba wciąż najlepsza. No i niedawno mieliśmy mecz Igi z, właśnie z Katką w, w Australii i tam, i tam pamiętam, że Siniakowa zaskoczyła trochę Igę na początku takim właśnie dużym tempem gry, dużo ryzykowała i miała taki dobry rytm gry, dużo trafiała, wiedziała, że trzeba skracać wymiany z Igą. Natomiast ja myślę, że, że gdyby nawet doszło do meczu z, z, z Siniakową, to w tych warunkach właśnie pustynnych, gdzie Iga tak doskonale potrafi neutralizować siłę uderzeń rywalek, po prostu no, tymi rotacjami, tym takim wykorzystywaniem właśnie tego wysokiego kozła piłki, o którym mówiłem, to myślę, że tutaj Idze dużo łatwiej by było niż w tej Australii z Katką. No zobaczymy, która z Czeszek stanie na drodze Polki, no ale tak czy inaczej, no nie będzie to zawodniczka, której byśmy się mieli jakoś strasznie obawiać, no, patrząc na to, jak prezentuje się nasza, nasza gwiazda.
Teraz już kończy się ten dwudniowy czas oczekiwania na mecze. Chyba teraz panie będą grały już codziennie.
No jeszcze teraz nie, jeszcze teraz jutro dokończenie drugiej rundy, czyli ta górna część drabinki, później już tak troszkę to przyspieszy.
Teraz nie.
Teraz jeszcze Iga jutro ma, znaczy uściślimy, we wtorek ma jeszcze dzień wolny, tak. Kolejny mecz, nie zaraz, dzisiaj jest niedziela, tak? Nie, w poniedziałek ma dzień wolny, kolejny mecz zagra we wtorek, bo już się pogubiłem.
Miesza się to.
Natomiast jutro Hubi Hurkacz zagra z, z Aleksem de Minaurem i to, to ciężki.
No rywal, rywal zacny, jeden z najlepszych na świecie dzisiaj.
No tak, oglądałem mecz w nocy Hubiego z, z tym Francuzem, takim niewygodnym rywalem, to takie trochę starcie Dawida z Goliatem, tylko tutaj akurat Goliatem był Hubi, był właśnie Francuz taki niewysoki, ale za to bardzo sprytny, bardzo taki niewygodny tenis oparty na, na wybieganiu solidności, takim sprycie i niekonwencjonalnych zagraniach, natomiast no Hubi jakoś tam sobie poradził. Natomiast teraz już będzie zupełnie inny mecz. Alex de Minaur jest ostatnio w bardzo wysokiej formie, dziesiąta rakieta świata i myślę, że Hubi, Hubi będzie musiał tutaj wejść naprawdę na, na swoje wyżyny, żeby tutaj być w stanie powalczyć. No, liczę na to, że Hubi zagra lepiej jednak niż z tym Francuzem, bo, bo z Gastonem sobie poradził, ale nie był to jakiś wybitny mecz Hubiego. Był to dość solidny mecz Huberta, ale myślę, że przeciwko Aleksowi de Minaurowi już trzeba będzie zagrać lepiej, żeby, żeby mieć szansę na zwycięstwo.
Ciesząc się i świętując dzisiejsze sukcesy Polaków i na bieżni lekkoatletycznej, i, i na korcie, kończymy ten odcinek Super Tenisa. Michał, dziękuję bardzo.
Dzięki.
Jeżeli jesteście zainteresowani tymi materiałami z halowych Mistrzostw Europy w Apeldoorn, jeżeli ktoś się z Was interesuje lekką atletyką, zapraszam na sport kropka p l, na naszą stronę i na kanał na YouTubie Super Express Sport. Na tym też kanale oczywiście materiał z tenisowym Super Tenis, nasz cykl. Subskrybujcie nasz kanał, dawajcie łapki w górę, zaznaczajcie dzwoneczek. Dziękuję bardzo. Przemek Ofiara. Trzymajcie się, cześć.